Prosiliście, więc jestem pod dworcem Toruń Wschodni, gdzie trwa przebudowa tego budynku, który znajduje się za moimi plecami. Jak to wygląda teraz w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego? To wszystko w dzisiejszym Okiem Awizonosza prosto z Torunia. Zaczynamy! Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe. Okiem Awizonosza widzę Toruń. Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejny materiał z Okiem Awizonosza prosto z Torunia. Prosiliście w komentarzach o to, żebym coś nagrał o Toruniu Wschodnim, czemu mnie tam nie było, więc wróciłem do Torunia, dograłem tą inwestycję i w dzisiejszym materiale Wam pokażę. Ale zanim do tego przejdziemy, zerknijmy sobie na dwie rzeczy, a właściwie dwa miejsca, o których trochę za mało powiedziałem. Między innymi o tym moście kolejowym. Ale wróćmy sobie na, na chwilę do historii, bo najważniejsza informacja o tym moście to jest to, że został oddany do użytku w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku. Ma długość prawie jednego kilometra, bo dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć metrów i osiemdziesiąt centymetrów. Ma pięć przęseł, jest oczywiście nad Wisłą i pierwotnie był to most kolejowo-drogowy. Co ważne, był właśnie mostem kolejowo-drogowym do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, kiedy to został wybudowany drugi most. No, do tamtego czasu były dwa mosty, ale w którymś momencie po prostu drewniany został spalony. No i przez jakiś czas jedyny ruch mostowy w Toruniu odbywał się tylko i wyłącznie tym mostem kolejowym, kolejowo-drogowym, więc nie było dwóch torów, tylko był jeden tor, a w jednej części była część drogowa. Później po tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku most wygląda właściwie tak jak teraz, czyli na dwóch, y, częściach mostu mamy po prostu dwa tory kolejowe. No i co bardzo ważne, ruchu pieszego na tym moście nie ma. Ale to się zmieni. Zmieni się po aktualnej przebudowie, która jest planowana, jeżeli chodzi o ten konkretny obiekt. Jak to ma wyglądać? A już Wam mówię. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku został złożony wniosek przez gminę miasta, miasta Toruń i P K P P L K o dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej przebudowy mostu kolejowego Torunia Miasto i Torunia Wschodniego i całej linii kolejowej pomiędzy tymi obiektami. Co bardzo ważne, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma się rozpocząć ta przebudowa, czyli de facto za około dziewięć miesięcy, jeśli będzie pozyskiwane finansowanie, jeżeli chodzi o tą konkretną inwestycję. Jeżeli nie będzie, no to będziemy dłużej czekać na tą inwestycję. Natomiast jeżeli będzie finansowanie, to już na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczną się prace budowlane, które będą trwały trzydzieści miesięcy, czyli dwa i pół roku. W ramach tej inwestycji ma powstać nowy drugi tunel, ma być przebudowany ten most kolejowy, No i co ważne, w ramach tej modernizacji tego mostu, no to między innymi pojawi się tutaj część pieszo-rowerowa. Część pieszo-rowerowa będzie się ciągnąć tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, czyli od Toruń Miasto, dalej prosto do ulicy Dybowskiego, czyli do ulicy, która się znajduje obok dworca Toruń Główny i po prostu do pierwszej ulicy, która jest na trasie tego, tej linii kolejowej po drugiej stronie Wisły. Więc plany są dosyć ambitne. Czekam oczywiście na zrealizowanie. Jeżeli faktycznie rozpoczną się prace, to może nawet będę tutaj przyjeżdżać raz na parę miesięcy, pokazywać Wam, jak ta modernizacja będzie realizowana. Natomiast to dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale trzymamy na to, żeby finansowanie zostało przyznane i ta inwestycja w tym miejscu została zrealizowana. Bo coś się zmieni, pomijając sam most? Aktualnie Toruń Miasto ma jeden peron wyspowy. Po przebudowie będą tutaj dwa perony po dwóch stronach linii kolejowej, czyli obok dworca będzie jeden peron i po drugiej stronie linii kolejowej będzie drugi peron. Powstanie nowe przejście podziemne i zupełnie nowy układ torowy i wszystko będzie zupełnie po nowemu. Więc czekamy też oczywiście, to będzie realizowane wraz z przebudową samego mostu, dzięki czemu będzie przejście po prostu też na drugą stronę linii kolejowej, czego w tym momencie nie ma. Jeżeli chodzi o budynek dworcowy, ma być oddany do użytku już niedługo, bo na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. W środku się znajdują dwie powierzchnie, jedna około sto czterdzieści metrów kwadratowych na lokal użytkowo-gastronomiczny z salą, pomieszczeniami gospodarczymi i pomieszczeniami dla pracowników, jeżeli chodzi o ten nowy lokal użytkowo-gastronomiczny, oraz drugi lokal około trzystutrzynastometrowy na hostel, dziewięć pokoi z łazienkami, pomieszczenia recepcji, pomieszczenia gospodarcze i również też powierzchnia na automat vendingowy i bankomat. Natomiast tutaj dalej możemy zobaczyć łączenie dwóch torów w jeden wjazd prosto do tej oto i bramy kolejowej twierdzy Toruń pod Placem Pokoju Toruńskiego. Została ona wybudowana w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. Jest to jedyny tego obiekt w Polsce. No i co bardzo ważne, jest to obiekt, przez który tylko wyłącznie jeden tor przejeżdża. Więc po prawej stronie pod placem ma powstać nowy czterystumetrowy tunel dla pociągów, aby po prostu była przejezdność w tym miejscu po dwóch torach. To jest wąskie gardło, jeżeli chodzi o przejazd właśnie pomiędzy Toruniem Miasto a Toruniem Wschodnim. No i w ramach modernizacji linii kolejowej właśnie powstanie nowy tunel, tak aby starą twierdzę, starą bramę do twierdzy kolejowej tutaj pozostawić, ale jednocześnie zwiększyć przepustowość, budując nowy tunel. Nowy tunel ma w żaden sposób nie narażać starej konstrukcji na ucierpienie, a przynajmniej takie są plany i dzięki czemu obydwa obiekty, nowy tunel i stary tunel, będą po prostu w tym miejscu sobie funkcjonować. Także plany są ambitne, jak i również jeżeli chodzi o modernizację tej stacji, Toruń Wschodni. Ale może najpierw przyjrzyjmy się, jak Toruń Wschodni w tym momencie wygląda. Mamy trzy perony i pięć krawędzi peronowych, ale według mnie dużo ciekawsze jest to, co się znajduje przy tym niebieskim wiadukcie, który go widzicie teraz na końcu ekranu. Tam mamy głowicę wschodnią tej stacji. Tam są rozjazdy sterowane elektrycznie, tak samo jak chociażby na Warszawie Zachodniej. Ale po tej stronie, czyli po stronie zachodniej stacji Toruń Wschodni, mamy rozjazdy sterowane mechanicznie, tak samo jak na Warszawa Czyste, stacji w Warszawie, która jest tylko wyłącznie techniczna.
I, co bardzo ważne, tego typu rozwiązania są dosyć stare. Tego typu zastosowania, jak chociażby na Warszawa Czyste, są właściwie z czasów drugiej wojny światowej albo i sprzed, więc to trochę ma czasu. A jak to de facto funkcjonuje? Zwróćcie uwagę na rozjazdy. Rozjazdy nie mają typowych elektrycznych czy też pneumatycznych silników, tylko w tym miejscu mamy po prostu pędnie. Te pędnie przestawiają rozjazd, a konkretnie iglicę, z jednego na drugie położenie. Tego typu pędnie mogą się ciągnąć nawet na odcinku kilku kilometrów i to są de facto po prostu stalowe linki, które się ciągną prosto do e, pomieszczenia, gdzie znajduje się dyżurny stacji. Dyżurny stacji może w ten sposób mechanicznie przestawić każdy z rozjazdów, jeżeli chodzi o tutaj konkretnie głowicę zachodnią, bądź też jeżeli chodzi o całe stacje. Jak to kiedyś po prostu funkcjonowało. No i co bardzo ważne, to gdzie odbywa się to przestawienie mechaniczne bez udziału jakiejkolwiek elektroniki, jakiejkolwiek siły, pomijając ręce samego dyżurnego. No i w jaki sposób to się odbywa? No te linki się ciągną, tak jak widzicie w tym miejscu, te pędnie, one są to są stalowe linki, nigdy ich nie dotykajcie, bo ich siła, jeżeli chodzi o przełożenie rozjazdu, jest na tyle duża, że prawdopodobnie byście stracili albo palca, albo i nawet całą kończynę. O co właściwie chodzi? Chodzi o to, że żeby przestawić taki rozjazd na dosyć długim odcinku, jak widzicie, te pędnie mogą lawirować, mieć parę zakrętów, żeby po prostu dotrzeć do każdego z tych poszczególnych miejsc, no to żeby to po prostu miało siłę przestawić, no to są różnego rodzaju obciążniki. Albo one się znajdują przed budynkiem, albo gdzieś na trasie pętli, albo w samym budynku w pomieszczeniu przeciwwag. Te pomieszczenia są całkiem duże i są dosyć mocno skomplikowane, bo też tam są różnego rodzaju urządzenia, które mechanicznie, tylko i wyłącznie mechanicznie podkreślam, są w stanie sprawdzić zajętość toru. I czy na danej trasie, która jest ustawiona aktualnie przez dyżurnego stacji, nie będzie po prostu jakiejś kolizyjności, jeżeli chodzi o pociągi. Tego typu urządzenia są bardzo skomplikowane, zegarki przy nich to pikuś. Natomiast co bardzo ważne, no to takich urządzeń jest trochę jeszcze w Polsce, a osób, które potrafią je naprawić, jest bardzo mało. Niemniej chętnie kiedyś może trochę więcej na ten temat opowiem Wam, bo faktycznie jest to ciekawy temat i dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście dowiedzieć się więcej, w jaki sposób tego typu obiekty po prostu funkcjonują. Bo jest to ciekawy element historyczny, de facto jest to historia, który cały czas funkcjonuje w całej Polsce na różnych stacjach. W Warszawie jest tylko wyłącznie jedna stacja, Warszawa Czyste. No i właśnie w ten sposób mechanicznie, za pomocą takiej jednej dużej, że tak powiem, dźwigni, jest to przestawione na długości stu osiemdziesięciu stopni, za pomocą takiej jednej wajchy po prostu cały rozjazd. To bardzo, bardzo ważne, przestawiając tego typu rozjazdy właśnie w układzie zależności są po prostu przesuwane odpowiednie elementy już technicznie i mechanicznie, które po prostu blokują nam poszczególne możliwości, jeżeli chodzi o przestawienie rozjazdów, tak aby po prostu pociągi w siebie nie wjechały. I tu żadnej elektroniki nie ma, same mechanizmy. Więc ten system, te rozwiązania w tym miejscu, na tej stacji, są jeszcze sprzed ery przekaźnikowej. To jakby te kostki, jak pewnie widzieliście, te pulpity przekaźnikowe, jak chociażby mogliście zobaczyć je na, pul-, na pulpitach, które były w filmie z Czarnobyla, czy na, na starej Warsz-, Warszawie Zachodniej, tego typu rzeczy to jest nowość dla takich stacji. Tu mamy jeszcze starsze systemy.
Także taka ciekawostka techniczna, jeżeli chodzi o stację Toruń Wschodni. Natomiast już teraz sobie przejdziemy faktycznie do tego, jak wygląda ta stacja i jak wygląda przebudowa w tym miejscu. Bo po tej stronie, na tej głowicy, jak widzicie, rozjazdów, rozjazdy są już elektroniczne. Czyli ta głowica została przebudowana, tutaj nie mamy pętli, zresztą miałem okazję stojąc na tym wiadukcie, który widzieliśmy wcześniej, patrzeć, jak te pętle się przesuwają i faktycznie jak rozjazdy działają, funkcjonują. Ciekawe to wygląda, jak po prostu te linki, bo to jest chwila, moment, jakby się przestawia rozjazd tak samo szybko jak normalnie, jest to chwila, moment, jak po prostu ta linka po prostu tylko wyłącznie dygocze. To taki inny element. Tu też ciekawostek, ta linia kolejowa, którą widzieliśmy, gdzie pociąg jechał, to jest linia kolejowa w kierunku Toruń-Katarzynka, która jest aktualnie zamknięta, której parę e, tygodni temu mogliście zobaczyć materiał właśnie na, w ramach Okiem Awizonosza. Tu jest kolejna linia kolejowa, no ale już wróćmy sobie do samego Torunia Wschodniego. Oto stacja Toruń Wschodni, która została oddana do użytku piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, a konkretnie wtedy nastąpiło uroczyste otwarcie. Na stacji e, są trzy perony, pięć krawędzi peronowych i są wiaty nad każdym z peronów. Jest też dworzec, który jest aktualnie w trakcie przebudowy i jest też dworzec tymczasowy w formie dworca kontenerowego, który z tego co słyszałem miał jakieś problemy z łazienką. Będzie jeszcze funkcjonować mniej więcej przez miesiąc. Dojście na perony jest poprzez niepełne przejście podziemne. Dlaczego niepełne? No bo nie jest na drugą stronę torów kolejowych. Jest tylko wyłącznie od strony dworca, czyli na lewą stronę, a na stronę prawą już tego przejścia nie ma, więc w kierunku ulicy Bolesława Chrobrego, którą widzimy teraz po prawej stronie, nie ma dojścia. I to jest rzecz jasna minus i co ważne, w ramach planowanej przebudowy tej stacji te przejście podziemne na tamtym odcinku ma nie zostać wybudowane, więc jedyne przejście na drugą stronę torów będzie cały czas poprzez wiadukt drogowo-tramwajowy, który widzieliście przed chwilą. E, widzicie właśnie właściwie też w tym momencie na ujęciu. To jest jedyne przejście z jednej na drugą stronę linii kolejowej, więc trochę kiepskie dotarcie, jeżeli chodzi o pasażerów z drugiej strony. Co bardzo ważne, na samej stacji mamy dojście tylko wyłącznie poprzez te przejście podziemne, które jest niepełne, nie, są tylko wyłącznie tam schody, nie ma wind, więc jest to stacja niedostosowana dla osób z niepełnosprawnościami. Jest też przejście, jak widzicie, przez tory, które oczywiście ma znaki zakaz przechodzenia dla pasażerów. Jak widzicie, pasażerowie mają to gdzieś, ale to chyba nic dziwnego. No jakbyście się zastanawiali, w jaki sposób te przejście jest tutaj zrealizowane de facto na samym środku peronów, to jest dlatego, że w tym miejscu perony są to niskie. To nie ma peronów wysokich, to są perony takie jak chociażby mamy na W K C w Warszawie, na Warszawie Zachodniej peron pierwszy. Możecie zobaczyć, jak wyglądają perony niskie, jak wyglądają perony wysokie, patrząc na po prostu pozostałe perony. Więc ta stacja faktycznie czeka na swoją przebudowę, aby cały tabor mógł obsługiwać tą stację. No bo aktualnie muszą być to pociągi, które po prostu mają niższe stopnie z dotarciem dla pasażerów. Tak to wygląda technicznie. W praktyce jeszcze mamy tutaj stację towarową, która jak widzicie jest obsługiwana tutaj w tym miejscu przez rozładowanie pewnego kruszywa, które jest w tych wagonach towarowych. No i właśnie stacja towarowa też się znajduje obok. Tu też mamy jeszcze jeden budynek, Bolesława Chrobrego czternaście C. Nie mam pojęcia, co to jest za budynek, jakie miał przeznaczenie kiedyś techniczne, jeżeli chodzi o stację, ale wygląda jak faktycznie jak budynek dworcowy. Dajcie znać w komentarzach mieszkańcy Torunia i osoby, które się znają w tematyce, Czym był ten budynek, jakie miał kiedyś przeznaczenie? Jestem tego bardzo ciekawy, zapraszam właśnie Was do komentarzy. Natomiast jak widzicie, od ulicy Bolesława Chrobrego pasażerowie też przechodzą po prostu przez tory. Tylko bym tutaj zwracał uwagę, że tam w niektórych miejscach możecie jeszcze znaleźć jakieś pędznie, więc faktycznie uważajcie, żeby ich przypadkiem nie dotknąć, bo to może być zły pomysł. Ale dobra, przejdźmy sobie do dalszej części tematu, czyli rzecz jasna jeszcze na koniec zerknijmy sobie na sam budynek, który zarządza całą stacją, czyli właśnie w tym miejscu e, kierownik stacji, a konkretniej dyżurny ruchu kolejowego. Na górze się znajduje na pierwszym piętrze, na parterze znajdują się odważniki, które po prostu e, pomagają mu w łatwym przestawieniu tych wszystkich rozjazdów za pomocą pętli. W tym miejscu mamy budynki dworcowe. Jest on jeden i drugi. To jest budynek główny dworcowy, który będzie faktycznie mieć też poczekalnie, łazienki, e, czy też inne elementy, które znajdują się na każdym z dworców. A po prawej stronie jest mniejszy budynek, który będzie właściwie w całości przeznaczony tylko i wyłącznie dla osoby, która go będzie wynajmować. Obok tych budynków też się znajduje kontenerowy budynek tymczasowy, czyli to jest to właśnie ten dworzec tymczasowy, który jest trochę oddalony od peronów i dojście właśnie stąd jest trochę na okrągło. Mamy tutaj też nowy parking, jak możecie zaobserwować, z miejscami dla osób niepełnosprawnych. Natomiast mamy też rzecz jasna stary parking i sama stacja jest całkiem ładnie do, połączona z komunikacją miejską. W tym miejscu mamy właśnie właściwie taką pętlę i duży dwo-, du-, dużą część, jeżeli chodzi o przystanki autobusowe. No i w tym miejscu mamy też przejście podziemne, aby dało się dostać do obydwu przystanków tramwajowych, żeby pojechać w kierunku centrum miasta, bądź też po, po prostu pojechać do dalszej części obrzeży. Przejście podziemne też stąd się ciągnie dalej i jest wygodnym dojściem do tego centrum handlowego, które możemy zaobserwować z tyłu. Więc jeżeli chodzi o przesiadki, w tym miejscu na tej stacji jest to całkiem dobrze zrealizowane, ale ogólnie na każdej ze stacji, jeżeli chodzi o główne stacje w Toruniu, czyli Toruń Wschodni, Toruń Główny i Toruń Miasto, przesiadki pomiędzy tramwajami i autobusami jest, bym powiedział, całkiem wygodnie zrealizowane. Natomiast jeżeli chodzi o ten mały budynek w tym miejscu, to będzie budynek, gdzie będzie całkiem ciekawa przestrzeń. Był to pierwotny budynek administracyjny. Teraz to będzie budynek, który będzie wynajmowany. Jest tam w środku powierzchnia sześćdziesięciu sześciu metrów kwadratowych. Jest to powierzchnia całego budynku, który właśnie jest na wynajem, wraz z ogródkiem, który się znajduje obok budynku na powierzchni piętnastu metrów kwadratowych, więc taki bajer. Natomiast drugi budynek, który widzicie tutaj po lewej stronie, że tak powiem, jest trochę większy. Tam będzie hostel, ale jeszcze sobie zerknijmy z bliska. Ogólnie przyznam wam, że patrząc na te budynki, one wyglądają trochę jak takie budynki dworcowe, w sensie, nie, znaczy nie dworcowe, takie zamkowe. One naprawdę są ładnie e, odrestaurowane, jeżeli chodzi o całość, właściwie ładnie e, zmodernizowane na nowe standardy, jeżeli chodzi o wnętrze. Bo z zewnątrz pewnie bardzo przypominają faktycznie budynki, które wyglądały kiedyś, ale w środku to zupełnie nowa Klasa, biorąc pod uwagę, że po prostu w tym budynku znajduje się hostel. Jeszcze nie mamy faktycznie najemcy, który będzie go dzierżawić, ale w środku znajduje się hostel na powierzchni czterystu sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Jest tam w środku dwanaście pokoi z łazienkami, pomieszczenia recepcji i pomieszczenia gospodarcze. Jest to całkiem duża przestrzeń, no i nie będę ukrywać, że ciekawe jak to będzie wyglądać i jaki będzie tam standard. Także jak coś, takie coś właśnie w tym miejscu będzie się znajdować. W tych dwóch nowych budynkach P L K aktualnie czeka i prowadzi rozmowy właśnie z najemcami, którzy będą te budynki przejmować, jeżeli chodzi o poszczególne po prostu pomieszczenia, które będą dla nich. No i nie będę ukrywać, że patrząc z góry, z lotu drona, to ta powierzchnia jest całkiem duża i widoki mogą być też całkiem niezłe, zwłaszcza dla miłośników kolejnictwa. Patrząc stąd na jeszcze rozjazdy z pędniami, o, to może być nie lada gratka. Chociaż takich rozjazdów w Polsce jest całkiem dużo, tylko po prostu w Warszawie mamy tylko łącznie taką jedną stację i to jeszcze techniczną i schowaną pośrodku Odola, więc de facto niemożliwą do zobaczenia gołym okiem, że tak to powiem, bez drona. Ale dobra, zerknijmy sobie na jeszcze jedną ciekawostkę, która się znajduje obok tej stacji, a właściwie trochę dalej. No i tutaj mamy trasę tramwajową do dwóch pętli, wschodniej i Elana. Do Elana jedziemy prosto, do wschodniej jedziemy na prawo i właściwie tą pętlę widzimy. Ta pętla jest w tym momencie mało wykorzystywana, głównie podczas objazdów, utrudnień bądź też rzecz jasna w trakcie realizacji specjalnych linii tramwajowych. Co ważne, wjazd na tą pętlę jest z każdej ze strony i ta trasa tramwajowa w tym miejscu kiedyś była przelotowa. Ta pętla miała wjazdy z dwóch stron i ciągnęła się tutaj trasa tramwajowa wzdłuż ulicy Wschodniej, która została zamknięta ostatecznie trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku, bo wtedy był ostatni kurs tramwajowy po ulicy Wschodniej. Dlaczego tutaj nie ma już teraz tramwajów? Jak widzicie, tam się kończą tory tramwajowe. I na dalszym odcinku widzimy nowy most, który został wbudowany. Jest to bardzo ważna konstrukcja, bo most Elżbiety Zawadzkiej, który w tym miejscu się znajduje, to jest drugi most, na który czekali torunianie. Natomiast pytanie jest jedno, czy nie dało się tutaj pozostawić trasy tramwajowej, wcisnąć jej gdzieś obok tej nowej drogi, no obok tego nowego węzła, uliczkami bocznymi, po prostu jakoś zostawić tą trasę tramwajową nawet w układzie drogowym tych mniejszych uliczek. Według mnie dałoby się, ale ostatecznie trasę tramwajową w tym miejscu zlikwidowano. I co bardzo ważne, jest to ostatnia zlikwidowana trasa tramwajowa w Toruniu. Od tamtego czasu nic więcej nie było likwidowane. W tym miejscu też, jak możecie zobaczyć, tory tramwajowe już nie mają wjazdu z e, ulicy Wschodniej, jadąc właśnie od mostu, bo po prostu rozjazdy w tym miejscu zostały zlikwidowane, jeżeli chodzi o ten jeden konkretny z kierunków. Tu też, jak widzicie, przejazd tramwajowy został zlikwidowany. W skrócie, tutaj tramwaje już raczej nie wrócą. Chyba że jednak te w ramach według nowych tych koncepcji tramwaje będą faktycznie jeździć po drugiej stronie Wisły i na tym moście będzie zrealizowana nowa trasa. Z ciekawostek wam powiem, że ten most został budowany w, dwa tysiące, w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastym. Ma długość pięćset czterdzieści metrów długości.
Ma dwadzieścia cztery metry szerokości, jego koszt inwestycji to było siedemset trzydzieści pięć milionów złotych, z czego siedemdziesiąt osiem procent było dofinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Jest to inwestycja oczywiście bardzo potrzebna do Torunia, niemniej według mnie po prostu można było zachować tutaj i tramwaje, i część drogową, ale to moje osobiste zdanie. Tu też ciekawostka, w tym miejscu jest obrotnica, z czego wiem, że do dwa tysiące dwudziestego roku cały czas na pewno funkcjonowała. Czy teraz funkcjonuje? Tego nie wiem, ale najnowsze informacje mam od, z dwa tysiące dwudziestego roku. Tymczasem na koniec mam do Was jeszcze jedno przesłanie.
Dzisiaj jestem wyjątkowo w Toruniu, ponieważ prosiliście, abym dograł materiał na temat tej stacji kolejowej, a właściwie tego dworca. Natomiast gdzie pojadę w ramach kolejnego Okiem Awizonosza, to zależy tylko i wyłącznie od Was. Piszcie w komentarzach swoje propozycje. Następnie najczęściej pojawiające się miasta zostaną wybrane i na koniec tego miesiąca będzie głosowanie. Tymczasem wracamy do podsumowania materiału.
No i co ja mam powiedzieć? Jeżeli taki film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak widzicie, dworzec jest właściwie gotowy. Trwają ostatnie prace wykończeniowe w środku, a z zewnątrz jest już właściwie wszystko na swoim miejscu, pomijając tablice informacyjne, z jakich środków zostało to jeszcze sfinansowane. Natomiast, co bardzo ważne, Toruń się faktycznie całkiem ładnie rozwija. Niedługo najprawdopodobniej rozpocznie się przebudowa, jeżeli ch-, będzie finansowanie, jeżeli chodzi o ten cały węzeł kolejowy. Toruń Wschodni i Toruń Miasto, nowe tory, likwidacja wąskiego gardła, nowe bariery, nowe perony. Oczywiście czekamy na to rzecz jasna. Ale mam nadzieję, że też nie tylko i wyłącznie części kolejowe, ale również te części tramwajowe będą się w najbliższym czasie tutaj rozwijać i Toruń będzie się rozwijać do przodu, a nie do tyłu. I nie będzie kolejnych likwidacji, jeżeli chodzi o trasy tramwajowe. Ale z tego co kojarzę, chyba nie ma żadnej trasy tramwajowej w Toruniu, która by miała na tyle małą użyteczność i faktycznie na tyle mało pasażerów, żeby takie były plany jakiekolwiek. Natomiast ta trasa tramwajowa, którą widzieliśmy przed chwilą wzdłuż ulicy Wschodniej, została zlikwidowana nie dlatego, że nie było na niej pasażerów, tylko właśnie dlatego, że była w kolizji z nowym mostem. I o tym warto pamiętać, więc to nie było takie typowo myślenie, że a, zły tramwaj i tak dalej. To było po prostu myślenie, że na tym odcinku jest potrzebny nowy most i żeby po prostu była lepsza przepustowość dla samochodów, no to w ten sposób zrealizowano. Też zobaczymy, gdzie będą ostatecznie nowe trasy tramwajowe po drugiej stronie Wisły. Jest, są dwie koncepcje. Albo wybudować, znaczy w sumie trzy koncepcje. Albo wybudować nowe mosty tramwajowo-drogowe, albo wybudować torowisko tramwajowe na już dwóch istniejących mostach drogowych, albo wybudować niezależną na razie tra-, sieć tramwajową z osobną zajezdnią po drugiej stronie Wisły. Ja tylko powiem, że ostatnia opcja jest najdroższa, ja raczej wątpię, żeby z niej skorzystało miasto, ale kto wie, co ostatecznie wyjdzie. Na pewno jeżeli, jeżeli byłyby to dwie niespójne i niepołączone sieci tramwajowe, można byłoby nawet pomyśleć, żeby tamta sieć tramwajowa była o rozstawie normalnym, a nie wąskim. Ale według mnie to już byłoby całkowicie przegięcie. Natomiast na pewno to byłoby takie jedyne tego typu miasto w Polsce, gdzie byłyby de facto dwie niespójne sieci tramwajowe. I też według mnie to nie ma trochę sensu.
Ale wiadomo, mosty tramwajowe nie są łatwe i tanie do budowy, zwłaszcza jeżeli by miało się je realizować kosztem ruchu samochodowego, który na tych dwóch mostach głównych w Toruniu jest całkiem duży i ograniczenie go dla tramwajów nie jest na pewno idealnym rozwiązaniem, chociaż sądzę, że na tym jednym moście Piłsudskiego, likwidując po części ruch pieszy i rowerowy, który się będzie mógł przenieść na część właśnie nowego mostu kolejowego, można by tam wstawić dwa tory tramwajowe, gdzie po prostu jeden z torów mógł być po zewnętrznej samego, stronie samego mostu. Lekka modernizacja, właściwie nie lekka, większa, mogłaby pozwolić, żeby po prostu po środku jeździły były dwa pasy dla samochodów i dwa tory tramwajowe, z czego jeden byłby na zewnątrz. Ale to tylko wyłącznie moja luźna koncepcja. Tymczasem w najbliższych dniach jeszcze będziecie mieli dwa filmy z Torunia w formie ujęć nocnych i w formie przelotu nad całym odcinkiem, jeżeli chodzi o Toruń Wschodni, Toruń Miasto i Toruń Główny. Także spodziewajcie się tego jeszcze jednego filmu. No i co ja mogę powiedzieć? Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach na moim kanale. Kolejne już faktyczne pełne okiem Awizonosza będzie nie z Torunia, nie z Bydgoszczy, a z Lublina. I to jeszcze w tym miesiącu. Cześć!